Cześć kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was na przesłanie anielskie na miesiąc grudzień. Osoby spod znaku Koziorożca, zapraszam. Spójrzmy, co tutaj aniołowie mają Wam do przekazania, jakie sentencje będą skierowane w Waszym kierunku i zobaczymy, zaczynamy. Na pracę. Miej odwagę się zmienić. Bardzo fajna karta. Hmm, w kwestiach emocjonalnych tutaj już wyciągniemy. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia, więc odwaga jest na topie w tym miesiącu. I karta na aspekt tutaj oczywiście zdrowotny, współczuj innym. I pierwsza zaczyna Miej odwagę się zmienić, jest to karta na pracę. Być może warto coś zmienić w sobie, by otworzyć nowe kierunki, nowe drzwi odnośnie waszej przyszłości. Może tkwimy w jakimś schemacie i nie chcemy czegoś zmieniać, bo jest nam tak wygodnie. Natomiast odwaga może się tyczyć różnych kwestii. Nie wiem, boję, boję się, albo bałem się właściwie, czy bałam w przeszłości, no nie wiem, założyć firmę, a teraz karta mówi: odważ się, zmień coś, pozwól sobie na coś, zadziałaj, od, odważ się zmienić i, i działaj przede wszystkim, tak? Bo to jest też karta działania. I ta odwaga może się też tyczyć na przykład zmiany postawy w obecnym miejscu pracy, może boicie się właśnie odejść, czy coś powiedzieć, właśnie tkwiąc w jakimś takim, takiej pułapce, że tak powiem, tak, sytuacyjnej. Tak więc mimo wszystko warto tutaj energetycznie odważyć się zmienić, by to poszło na waszą korzyść, tak? Odwaga jest kluczową w sferze zawodowej, ale nie tylko. Mamy też kartę podobną, bo mamy odważ się zdobywać nowe doświadczenia i to też jest karta na emocje z kolei, ale inna, tak? Podobna w znaczeniu. I co ona mówi nam tak <laughs> naprawdę, kochani, że też jakby mm, szukamy miłości, może warto poszukać w miejscach, których nie szukaliśmy, bo, bo baliśmy się czegoś zrobić, pokazać, zadzwonić. To karta zachęca, zrób to, doświadczaj, w ogóle poznawaj, bo na przykład, nie wiem, niektórzy nie lubią młodszych osób czy starszych, nie wiem, mają różne lęki i karta jakby zachęca do pokonywania tych lęków, doświadczania, tak niekoniecznie muszą być to skrajne doświadczenia, ale to po prostu takie, żebyśmy pomalutku też poznawali samych, samych siebie po prostu poprzez nowe doświadczenia. I to też się tyczy osób, które mają kogoś, bowiem też może być tak, że przełamanie schematów w jakiejś sytuacji w związku z partnerem, partnerką pomoże Wam tak naprawdę zobaczyć nowe oblicze siebie, partnera. Jest tutaj do, no, zdobywanie nowych doświadczeń, może o nowe doświadczenia, może coś zaczniecie razem robić, poznawać siebie od innej strony, może wyjedziecie gdzieś razem spontanicznie i coś tutaj też czegoś się dowiecie o sobie. Tak więc odwa- odważmy się zdobywać po prostu nowe doświadczenia, przełamywać tabu, odważniej też mówić o swoich potrzebach, co jest też ważnym aspektem, przynajmniej w tym miesiącu, jeśli chodzi o grudzień. Natomiast jeśli chodzi o, o zdrowie, mamy współczuj innym i to jest karta taka empatii właściwie. W tym miesiącu może być tak, że jakby anioły mówią, oczywiście dbajmy o siebie, ale być może ktoś też potrzebować będzie naszej opieki, wsparcia. Okażmy tą altruistyczną postawę. Nie bójmy się okazać serca. Na przykład czasami jest beztroska rozmowa, jesteśmy gdzieś, czekamy u lekarza i może ktoś potrzebować jakiejś naszej takiej mm, dobrej energii, w sensie jakiejś informacji, czy takiej empatii, którą przekażemy i dzięki temu też zyskamy, bo to może zaprocentować sytuacyjnie, natomiast jakby poprzez poznawanie na przykład problemów innych osób w kwestii zdrowotnej na przykład, może otworzyć nam oczy na nasze problemy i może też zainspirować nas do działania w przyszłości. Tak więc tego Wam życzę. Ciekawy układ kart. Myślę, że Wam także się spodoba. Super. Pozdrawiam. Idę dalej do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie. Drogie osoby spod znaku wodnika. Zapraszam na horoskop, tutaj właściwie przesłanie anielskie, horoskop na miesiąc grudzień i zobaczmy, co anioły chcą Wam przekazać. Na pracę już mamy. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. Jeśli chodzi o aspekt tutaj uczuć, to poznaj samego, samą siebie i w zdrowiu obdaruj siebie miłością innych. Zaczynamy od ciekawej karty, uporządkuj swoje myśli i uczucia i ona jest kartą na pracę. Praca. Może na przykład mamy zbyt wiele negatywnej energii dotyczącej poszukiwań pracy, zbyt wiele balastu, który nosimy na sobie, zbyt wiele bierzemy na siebie, bo mamy pracę i nie potrafimy jakby tego pogodzić ze swoim życiem tutaj nawet domowym, tak? Uporządkowanie myśli i uczuć będzie ważnym, byście mogli dokonywać klarownych i jasnych wyborów. Musicie zachować tą równowagę i być może trzeba będzie coś wyrzucić, zostawić. Może jakaś nawet kwestia w sposobie myślenia jest do odrzucenia po prostu, by na przykład, no nie wiem, zacząć szukać gdzieś w innych tutaj rewirach pracy. A może wykonujemy pracę i jednak popełniamy jakieś błędy, cały czas tkwimy w jakimś lęku, schemacie, które on nam nie pomaga. I karta mówi, wyrzuć to, wyrzuć te myśli, te uczucia, które ci, ci ciążą bo one nie ułatwią ci wyborów i nie, też nie wskażą nowych tak naprawdę, czy nowych możliwości. Tak więc warto pomyśleć tutaj, dokonać takiego rekonesansu w tej, w tej materii. Natomiast jeśli chodzi o uczucia, poznaj samego, samą siebie. Jest to karta, która wskazuje na to, byśmy odkrywali siebie poprzez nowe doświadczenia, wychodzenie do ludzi, spojrzenie sobie w głąb, tak? Ale tylko dzięki temu, że my jednak mamy ten kontakt, tak? Czyli spojrzenie na siebie poprzez lustro i odbicie innych osób. I tutaj być może w tym miesiącu dokonamy jakiejś na przykład transformacji, zobaczymy, że jednak zupełnie czegoś innego szukamy w ludziach, czy, czy innego partnera, partnerki, ale to jest właśnie karta poszukiwań prawdy, która tkwi w nas, ale jest odbiciem też tego, co widzimy w innych osobach, więc nie możemy i nie powinniśmy być sami. Dla osób, które mają kogoś, również powinniśmy być jakby odbiciem tego, co się dzieje, czyli rozumieć pewne zachowania i odkrywać, czy nam to pasuje, czy też nie, i nie uciekajmy od prawdy, którą mamy w sobie, nie oszukujmy siebie, bo to też jest karta, że czasem ludzie oszukują siebie, uciekają od siebie tylko dlatego, żeby coś utrzymać, dla jakiegoś teoretycznego dobra. Tak więc myślę, że tutaj pomyślcie o tej kwestii. Natomiast w kwestii zdrowotnej, obdaruj miłością siebie i innych, jest to karta dosyć ciekawa, bo ona mówi o miłości w związku z kwestiami zdrowotnymi. Miłość jest kluczem do wszystkiego, tak? Tak się mówi. I może oznaczać na przykład to, że no, jesteśmy chorzy i nie akceptujemy siebie, tak? No nie wiem, mamy problemy z nadwagą, z wyglądem, czy, czy w ogóle no, ten organizm nam sprawia bardzo dużo bólu. Nie, nie możemy normalnie funkcjonować i aż siebie nienawidzimy. A karta mówi i nakłania nas, obdaruj miłością siebie i innych. Czyli też e, jakby dobrze reagujmy na innych, bo jakby spójność z, z własnym wnętrzem i z światem zewnętrznym spowoduje jakąś harmonię i może też pomóc nawet w kwestii terapeutycznej, emocjonalnej, takiej wewnętrznej, bo jest to karta raczej emocji i poukładania sobie tego wewnątrz, ale przede wszystkim karta wskazuje na to, żebyśmy kochali siebie, bo to jest ważne, obojętnie co się dzieje, tak, no po prostu starajmy się tutaj tą miłość przelać na siebie, na innych, by też zyskać nowe, nową jakość i inne spojrzenie. No właśnie na to, co się dzieje, być może dzięki temu otworzymy się na coś i coś nam pomoże, ktoś nam pomoże dzięki tej miłości, którą będziemy mieć tutaj w sobie. Tak więc pomyślcie o tym, bardzo ciekawa karta, życzę wszystkiego dobrego. I przechodzę dalej do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie. Drogie ryby, zapraszam Was na przesłanie anielskie tutaj na miesiąc grudzień.
Spójrzmy, jakie karty będą dla Was wyciągnięte. I tak, na pracę wzbogacasz życie swoją osobą. Na emocje odważ się zdobywać nowe doświadczenia oraz karta na zdrowie, już patrzymy, daj się zainspirować. Piękny układ, jakże sugestywny. Zaczynamy od karty na pracę, wzbogacasz życie swoją osobą, karta liderstwa, przewodnictwa, aniołek jest na podium. Jest to karta walki o przewodnictwo też w jakimś sensie i wskazuje na to, żebyśmy pokazali siebie z całej siły, naszą charyzmę, naszą siłę przybicia, naszą dobrą energię, przejęli kontrolę nad sytuacją i żebyśmy zrozumieli, że my jesteśmy ważni czy ważne, tak? Że nasze uczestnictwo w kwestii zawodowej jest istotne. Czy szukamy tej pracy, czy też nie. To też dla osób, które mają pracę, może wskazywać, że warto przejąć właśnie tutaj inicjatywę w jakiejś sytuacji, być takim liderem, szefem i nie bać się pokazywać, tak? Bo wzbogacamy życie swoją osobą, to nie jest karta chowania się, tylko właśnie pokazywania zaistnienia w danej sytuacji. Tak więc tego Wam życzę, bo w tym miesiącu ten los może od tego, czy, czy anioły <laughs> mogą was, od Was tego wymagać, czy nawoływać wręcz, tak? Bo tutaj no, oczywiście nie ma tej siły zmuszającej, ale takiej trochę napominającej, tak. Natomiast w kwestii emocjonalnej odważ się zdobywać nowe doświadczenia. Jest to fajna karta, bo ona mówi o przełamywaniu własnych kompleksów, zahamowań, schematów. Czy szukamy kogoś, czy też nie. Powinniśmy doświadczać nowych rzeczy w każdej sferze. No nie robiłam, nie robiłem tego, no to może teraz tak pomyślę, zrobię, nie wiem, tak powiem, może partnera też zachęcę do czegoś nowego, istotnego. Tutaj jakby nowe doświadczenia przejawiać się będą na różnych poziomach i my powinniśmy być po prostu odważniejsi i też kierować się trochę takim impulsem, by tutaj poznać na przykład własne możliwości czy ograniczenia, ale przede wszystkim jest to karta odwagi, czyli przełamywania jakichś tutaj stereotypów czy, czy właśnie takich blokad. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Natomiast w kwestii zdrowotnej macie daj się zainspirować. Karta inspiracji. Inspiracją może być wróżka oczywiście, tak? Może być lekarz, może być jakaś osoba, przeczytacie jakiś artykuł w internecie i w kwestiach zdrowotnych taki impuls informacyjny może dać Wam wiele do myślenia. Po prostu dajmy się zainspirować, Bądźmy otwarci na nowe możliwości, szukajmy tych też informacji, bo ta kreatywność może pozytywnie się w tym miesiącu odbić na kwestii zdrowotnej, wpływając na to, że będziemy wpadać na dobre pomysły, czy znajdywać, znajdować jakieś rozwiązania, które, na które byśmy wcześniej nie wpadli, bo teraz, jeśli się damy zainspirować, to zmienimy coś na korzyść. I tego bym Wam życzyła. Tak działajcie, tak postępujcie. Fajny układ kart, myślę, że i Wam się spodobał. Życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam do, serdecznie, do zobaczenia, hej.